Odcinek 11. Fuente Dé i Picos de Europa.
Ale szybko on śmignął.
Są takie poranki, które nie zaczynają się od budzika, tylko od słońca wpadającego przez materiał namiotu i zapachu kawy, która parzy palce w ceramicznym kubku. Dziś góry budzą się razem z nami. Nie ma pośpiechu, ale w powietrzu czuć ekscytację, bo dziś czeka nas jedna z najbardziej widowiskowych tras w całej Hiszpanii.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, no tu chłodnawo jest. To jednak są góry. I te poranki są chłodne.
Dzień dobry.
<laughs> No mówię, że poranki są chłodne.
Chłodne, ale takie rześkie, przyjemne.
No to...
Nie jest to jakieś uciążliwe, że Jezu, matko, jak zimno. Nie, jest przyjemnie.
Nie no, jest przyjemnie, no ale to też nie jest Malaga, gdzie rano było już 30 stopni i się wychodziło.
Nie. Ale chyba wolę tak.
No to ja też, mi jest przyjemnie.
Fajnie kawkę się pije ciepłą. Także rzeźko, ale nie jakoś zimno, żebyście się nie bali tutaj tego, że trzeba się jakoś ubierać, nie wiem, kurtkę puchową z rana.
Już wczoraj mocno zachęcałem, jak byliśmy na trasie szlaku Pico de Europa, czyli Ruta de Cares.
Cares, Ruta de Cares.
No zachęcałem, żebyście odwiedzali tą część Hiszpanii. A nie wiem, wczoraj nie słyszałem. Na całej drodze nie słyszałem polskiego języka. Słyszałeś?
Chyba raz.
Tak?
Chyba młodzi ludzie byli z Polski.
No. Tak. Ale generalnie zachęcamy Was, odwiedzajcie tą część Hiszpanii, bo jest właśnie taka inna. Nie ma tylu w sensie turystów, jest przyjemniej pogodowo, bo to nie są upały, na pewno pod namiotem jest dużo, dużo przyjemniej.
No, na pewno też trzeba się liczyć z tym, że może padać. My tak w tej chwili z takim mam okienko pogodowe na pewno do piątku, czyli jeszcze dzisiaj środa, czwartek ma być bardzo słonecznie. Wczoraj nawet było miejscami 30 stopni, jak wracaliśmy.
Tak. No.
Tam, gdzie wędrowaliśmy, było 26, więc było całkiem przyjemnie, plus wiaterek, więc naprawdę można było w takim komforcie termicznym sobie spacerować. Chociaż początkowo byliśmy bardzo zachwyceni, to po <laughs> 3 godzinach drogi zaczęliśmy już czuć zmęczenie, ale to takie przyjemne zmęczenie.
No, zmęczenie.
Potem już było nawet do 30 stopni temperatura, no a w piątek pokazuje mi, że mogą być lekkie opady, więc z tym się też trzeba liczyć, że to nie będzie Andaluzja, że całe 2 tygodnie czy miesiąc bez kropli deszczu.
Coś innego.
Dzisiaj mamy też duże plany, plany wysokie, bo chcemy wyjechać na wysokość ponad 1800 metrów i stamtąd ruszyć w jakąś krótką trasę. Także wjeżdżamy i z takiej wysokości próbujemy wejść. Może jeszcze wyżej nam się uda, na 2000, bo tutaj wszystkie te okoliczne góry, no to nawet takie wysokości osiągają.
Ale dzień zaczynam od śniadania, od kawy, także do roboty.
Robić kawę.
Buźka. Może wejdę znowu na ten płot. Dajcie mi chwilę. Ale tu pięknie. No cudny widok. Prawie jak w austriackich Alpach mamy. Tyle, że tam otwieraliśmy namiot i taki mieliśmy widok. Piękne te góry. Picos de Europa.
To nie będzie zwykła przejażdżka, to dzień, w którym nasz Bigsterek zmienia się w prawdziwego górskiego przewodnika, a my, czterej podróżnicy z pompowanego hoteliku pod Potes, ruszamy tam, gdzie kończy się asfalt, a zaczyna niebo. Ruszamy z Potes. Dziś to raptem 22 km i około 27 minut jazdy, ale nie w linii prostej. Droga wspina się przez masywy Picos de Europa i ciągle pnie się w górę. To trasa pełna zakrętów, switchbacków i cudownych widoków. Co jakiś czas opuszczamy szybę w Bigsterku i łapiemy powietrze i panoramy. Droga jest oznaczona jako CA185, która prowadzi z Potes w kierunku Fuente Dé przez Espinama, aż do stacji pod Teleferico. To droga dobrze utrzymana, choć w niektórych odcinkach węższa. Uwagę trzeba zwracać na zakręty i samochody z naprzeciwka.
Słuchajcie, mamy w tej chwili 11% przewyższenia do góry. No teraz górki to cichutko. Nie no, jak dla mnie to w górach jest ok. Przede wszystkim ten układ. Fajnie się auto sprawuje właśnie na tych wąskich, krętych drogach. Bardzo, bardzo przyjemnie. Pomimo tego, że to jest duże auto, to naprawdę prowadzi się super. Autostrady ostatnio mnie mocno, mocno męczą. No ale A tu jest ciekawie. Przede wszystkim widoki, góry. Piękna natura. Big Darek daje radę. Zrobione ma 3800 km.
Zobaczcie, jak jest zielono.
Dojeżdżamy do Teleferico Fuente Dé, jednej z najdłuższych kolejek linowych w Europie. Na dole duży parking, kilka kamperów, zapach kawy z pobliskiego baru. Warto wiedzieć, parking szybko się zapełnia, a bilety najlepiej kupić wcześniej online. Bo kiedy zaczyna się sezon, tu pojawiają się tłumy ludzi, którzy tak jak my chcą zobaczyć świat z góry, dosłownie.
Słuchajcie, przyjechaliśmy, jesteśmy oczywiście w Picos de Europa i przyjechaliśmy na Fuente Dé. To taka malownicza miejscowość, jedna chyba z najbardziej znanych tu w Pico de Europa i tu znajduje się taka jedna z najdłuższych kolejek linowych górskich. I my chcemy z tego skorzystać. Wczoraj wieczorem zakupiliśmy online bilety. Tu jest bardzo duży parking. Przyjechaliśmy rano, w sumie bardzo, no sporo miejsc jest zajętych, ale nam się udało znaleźć. Jesteśmy o godzinie 10. Bilety mamy na godzinę 12:30, ale z tego co wyczytaliśmy, to tu dookoła są no cudowne widoki. Chyba widzicie to za mną, dlatego nie szczędziliśmy sobie po prostu tu jakby czasu. Szybko ogarnęliśmy się na kempingu i przyjechaliśmy tu popstrykać zdjęcia, ponagrywać i pocieszyć się tymi widokami. Więcej informacji później. Pa, pa. Kolejka linowa nazywa się Teleferico. Przed chwilą widzieliście właśnie, jak wjeżdżała. Wjeżdża się na 1800 metrów. Jest to taki punkt wielu szlaków. Na pewno też widokowy. Wjazd tą kolejką trwa tylko 4 minuty. Co ciekawe. Przewyższenie to jest około 750 metrów. Także no, coś ciekawego. My lubimy takie rzeczy, dlatego postanowiliśmy wybrać. Podróż w tym roku jest niesamowicie różnorodna, bo od Alzacji i Colmar
Które było cudownym, kolorowym miasteczkiem po wybrzeża kraju Basków, po Zumaję z cudowną plażą i z klifem. Klimatyczne Bilbao. No teraz góry, ale no góry niesamowite, niesamowite, piękne miejsca widokowe. Naprawdę, naprawdę jest tu pięknie i przede wszystkim fajnie, różnorodnie. Nie ma tu nudy w tym roku, tylko każdego dnia mamy co innego. Na pewno pokręcimy się teraz tutaj w okolicy.
Tu jest ten szlak, nie? To jest związane z relikwią krzyża, który znajduje się niedaleko nas, 20 minut znajduje się kościół, klasztor, nie wiem, monastera, w której znajduje się właśnie ta relikwia i można, <laughs> idąc do Santiago de Compostela, tutaj zboczyć i przez chwilę iść właśnie w Asturii takim szlakiem.
No i w naszej miejscowości Potes jest bardzo dużo tego przykładów. Zobaczcie, no czytaliśmy o tym, są bardzo duże kolejki do tej kolejki. Jest godzina 10:20, już ludzie stoją. Teraz nie do końca wiemy, czy mają zarezerwowane, czy nie. Na czym to polega?
Ja myślę, że to już są...
Dwie. Chyba gondole, tak? Wjeżdżające do góry i trwa to <laughs> tylko zaledwie 4 minuty. 750 metrów przewyższenia. Mamy także jakieś restauracje. Idziemy na jakąś kawkę. Jakieś napoje. Trochę mamy czasu. Widokowo jest petarda. Kiedyś było to 10 osób, teraz jest chyba około 20.
No hombre.
Ale szybko on śmignął. No i tutaj musi być szlak powrotny, bo można też kupić kolejkę w jedną stronę i z powrotem zejść. Można też wejść i zjechać kolejką.
Tam był ten. Widzicie? Się pasą.
No. Na dole parking.
Będziemy szli na ten parking, to będziemy widzieć.
Szybko wjeżdżamy, ale chyba jeszcze szybciej się zjeżdża.
No.
Jak przed chwilą widzieliśmy.
Śmignęła jak...
10 metrów na sekundę.
10 metrów na sekundę?
Hombre, entiendo que a lo mejor también alguno comprará la
Już mam ochotę schodzić.
Już ochotę schodzić?
bajada porque llegue mucho de papeles.
W sensie no, taki fajny szlak, że...
No to tam pochodzimy. Jeszcze wyżej będziemy.
Na górze jest szlak, który będzie można zrobić.
No, będziemy sobie chodzić. O, tu jest ten, co tam mówili, że...
Aha. Ten podest?
No, podest, że możesz przepaść. Możesz Lipce zrobić zdjęcie.
To tam sobie staniemy. Tak. Z pozdrowieniami.
3 minuty i 40 sekund później jesteśmy pod chmurami na wysokości 1823 metry. Pod nami dolina, za nami cisza, przed nami niekończące się góry Picos de Europa. To tutaj czas się zatrzymuje, a my idziemy dalej, w stronę hotelu Aliva, w stronę przygody.
Wychodzimy z kolejki i zobaczcie, jakie widoki mamy. No pięknie. Widokowo. Czad. Na dole jest parking, na którym mamy samochód i tu ta przejażdżka zabiera teraz ludzi na dół 4 minuty. Przecież nie wiem, czy powrót nie jest szybszy, bo dosyć szybko jechał. Zaraz poczekamy, jak troszkę ludzie się nasycą tym widokiem i zrobią więcej miejsca. Pójdziemy, będziemy nagrywać. Alicja jest już na punkcie widokowym, macha wam. Zaraz jej zrobię zdjęcie. Mamy przepaść pod nogami. Dosłownie. Jesteśmy na punkcie widokowym. Na dole Fuente Dé. Dookoła Pico de Europa. Jesteśmy na górze, tu jest dużo szlaków. Gdzieś na pewno się przejdziemy. Fajne miejsce. Widokowo petarda. Jak, Antoni, ci się podoba? Brak odpowiedzi.
Co? Kto?
Jak ci się podoba, się pytam.
A mi, no nie wiem, fajnie, no.
No.
Jest El Cable.
Jesteś ty towarzyszem tej...
Zawiedziony trochę jestem, że zjeżdżamy. A nie.
Aha. No długo dyskutowaliśmy wczoraj. Trochę
O, zobacz, tu są te ptaki. Przed chwilą leciał nad nami taki.
po wczorajszym morderczym chodzeniu stwierdziliśmy, że... Ale tutaj też jest jakiś szlak, także możemy iść.
To jest El Cable.
Rozumiem, tylko no.
El Cable. Właśnie u góry nazywa się to El Cable. Na dole Defunte, a u góry El Cable.
Na górnej stacji czeka nas magia, dzikie konie pasące się wśród traw, a za nimi monumentalne szczyty.
Zobaczcie, na samym szczycie są konie. Niesamowite. Są kamienne stożki i to się nie zmienia. To jest w Polsce, w Tatrach, w Pirenejach widziałem, w Alpach, no i tu, w Pico de Europa.
Idziemy bliżej konie zobaczyć. Bałem się, że tu u góry to po prostu będzie mało miejsca. Że będzie gdzieś tam stromo, że będzie jakiś tylko stożek, a tu się okazuje, że jest kawał placu. Można w kilku miejscach sobie posiedzieć, pospacerować. Jest dużo szlaków. Także no naprawdę te góry, jak dla mnie, to są majestatyczne. O, nawet samochód jedzie. Ciężarowy. No nieźle. Przewozi jakąś koparkę, a my idziemy zobaczyć koniki. Nagrywaliśmy kiedyś konie w Pirenejach. Na wzniesieniu z Tour de France. No a teraz jesteśmy w Pico de Europa. Ciekawe, a tego dokładnie nie sprawdzałem, czy gdzieś w okolicach jest też trasa Vuelta de España. Bo ci, co chociaż troszkę znają się na kolarstwie, to wiedzą, że są trzy tury: Giro d'Italia, Tour de France i Vuelta de España. Czyli trzy tury: włoski, francuski i hiszpański.
Ruszamy szlakiem w stronę hotelu Aliva. Trasa nie jest najłatwiejsza, ale każdy krok nagradzają widoki, które zapierają dech w piersiach.
Wybieramy taki szlak do hotelu, a raczej chyba do takiego schroniska. Godzinka drogi, ponoć bardzo widokowo. Teraz wam nazwy nie powiem, może później wkleję, bo tu internetu nie ma. Robimy sobie spacer tutaj. Tam zajdziemy. Może jakąś tu lokalną zupę nam się marzy. Zobaczymy, co tam będzie. Pewnie jakiś zimny napój. Wrócimy, zjedziemy na dół i na kemping. Ale teraz cieszymy się niesamowitymi widokami. No, naprawdę natura robi wielkie rzeczy. A najlepsze jest to, że my możemy być, to się wydaje z dołu, że to jest niemożliwe tutaj do wejścia, do zobaczenia. A człowiek jednak tu tak to przemyślał, że można zwiedzać, oglądać z bliska i wcale to nie jest nie do zdobycia.
To realna atrakcja. Fajny czas, fajny dzień. La Viorna, tak? Kemping La Viorna w Pico de Europa i wtedy tu jest jakieś 25 minut i jesteście w fajnej atrakcji. Kemping jest bardzo fajny, jest kaskadowy, jest bardzo mocno i dobrze przemyślany. Parcele są świetnie zrobione, są długie, dosyć szerokie. Zmieści się i namiot, i przyczepa, i auto, także w ogóle nie ma z tym jakby problemu. Wi-Fi jest na całym kempingu i to też jest ważne. I to dobre Wi-Fi, nie jakieś takie, że wiecie, przy restauracji czy recepcji macie tylko jedną kreskę, tylko my normalnie przy namiocie mamy dosyć dobry internet. Co wam jeszcze tu?
To miejscowość, nie?
Miejscowość, no, miejscowość mamy blisko Potes, jest to jedna z większych tutaj w okolicy miejscowości. My tam byliśmy właśnie pierwszego dnia i to też możecie sobie cofnąć się dwa odcinki wstecz i zobaczyć tą miejscowość. Bardzo klimatyczna, bardzo fajna. Taka.
No jakieś historyczne miejsca też, nie?
Tak.
Wieża, kościół, dwa młyny.
No jeszcze tam odwiedzimy. Mamy tu jeszcze 2 czy 3 dni? Z tym 3.
2 dni.
Dwa jeszcze następne. Jutro podjedziemy nad jeziora, no i będzie czekała nas niestety długa droga, pewnie z półtora godzinna, bo właśnie tą drogą, która jest tam zamknięta, nie ma innej drogi, dlatego będziemy musieli po prostu, no długo to będzie trwało. Nie cieszy mnie to.
Ale wstaniemy troszkę wcześniej.
Trasa łatwa, nawet dla ciężarówki. <laughs> Także można spokojnie wjechać kolejką, nawet jak ktoś ma jakieś problemy, wiadomo, jakąś kontuzję, to i tak tutaj płasko, bezpiecznie. Można no kurczę, no tymi widokami pocieszyć się, nie? A nam się udało w tym roku właśnie, zwłaszcza tutaj, wbić takie okienko pogodowe, bo obawialiśmy się, że będzie padać, że będzie ciężko. Wiecie, że w górach to tak <clears throat> z deszczem w plecakach mamy kurtki, a dzisiaj bluzy. Ale Jerem się śmieje, że nosi te bluzy i kurtki. Ja ani razu ich nie założyliśmy. A no to mi się wydaje, że chyba i tak dobrze. Lepiej, że jest słonecznie i piękna pogoda. Co za ściana, ja ciesz nie mogę. Idziemy, to są jednak chyba te zielone budynki, nie ten czerwony, ten wygląda na taki troszkę... No nic się tam nie dzieje. A tam jakieś nawet samochody stoją. Tu nawet samochód stoi.
W końcu dochodzimy do hotelu. Odpoczywamy, zamawiamy pinchos i chłoniemy atmosferę tego niezwykłego miejsca. Potem powrót na stację kolejki. Zmęczeni, ale szczęśliwi.
Prawie jak lwy.
Tam mamy pewnie część hotelową, sypialnianą, bo jest recepcja, a tu jest jakaś restauracja, kawiarnia. Idziemy zobaczyć. Już widziałem, że Ala macha ręką. Że oczywiście jak przyszedłem, chciałem nagrywać, to padła bateria. Zawsze tak jest. O, faktycznie bardzo widokowo piękne miejsce. Są ławki, a my sobie w środku siądziemy, bo jest tam chłodnie. Doskwiera te słońce, ale dolina i góry, pięknie. Tu mamy taki bar, restaurację. Z drugiej strony jest restauracja, tu jest taki właśnie barowy. Jakąś kawę, zimne napoje, kanapkę kupić. I może zupę nam się uda kupić. Tak, są tam.
Potem powrót na stację kolejki. Zmęczeni, ale szczęśliwi. Po drodze śmiech, żarty i Antek, nasz mały energizer, biegnący jakby miał niekończące się baterie. Ja próbuję go dogonić, ale bez szans. Ta wędrówka to dla nas coś więcej niż spacer. To czas, który zostaje w pamięci.
No niestety było zejście w dół. Teraz trzeba wdrapać się z powrotem. Posililiśmy się w tym barze. Zjedliśmy tortillę, Pepsi, ala kawka. No, czas wracać. Ale niestety do góry. Ale z jakimi widokami. Super. Niby do góry, ale tak łagodnie. Nie wiemy, co Antek wziął.
Ale mknie jak
Mknie, jakby mu się, nie wiem, baterię Energizera odpaliło. Jak króliczek. Zapierdzielamy, nie możemy nad nim. Co mamy wrażenie, że idziemy bardzo szybko i go doganiamy.
to on już jest
To on odpierdziela dalej. Zapytał się Antka, czy mu wziąć Jeremiego.
Jeremiego.
Zapytał się, czy mu wziąć plecak. Jeremi powiedział, że nie. On powiedział, no to bailando. I poszedł i go tyle widzimy.
Kurz za nim tylko.
Tak. Zapierdziela jak.
Czyli jak macie spadek energii, Pepsi Zero.
Żadna kawa, tylko Pepsi Zero.
W ciągu roku tego nie ma. A tu staramy się, żeby jakby te trudności zmęczenia czy słońca umilać sobie jakimiś takimi drobnymi rzeczami. Chwila, chwila, bo on jeszcze zjadł loda Oreo. A jako jedyny.
A,
To może tam coś było.
no tak. No tam pewnie więcej cukru.
15 minut i wrócimy na kolejkę.
No tak trochę dłużej.
Cicho. Ciągle się przekonuję, że to już tak blisko jest. Ta mała Mendoza jest już u góry. Przed chwilą nam machała i spierniczył dalej. A ja i tak uważam, że dosyć szybko idziemy. On się otrzepał i poszedł dalej. Czad. Antek po prostu naprawdę do przewyższenia. Nie dało się go dogonić. Próbowałem, podjąłem walkę, ale tak zapierdzielał, że się nie dało. Teraz już jesteśmy tu z górki. Już na nas poczekał, ale był taki etap, że wyprzedzał ludzi jak tyczki. Także mówi, że też się ucieszył, bo miał formę treningu. No i ciągle nie potrafię się nacieszyć tymi widokami. W prawo, w lewo, przed nami, za nami. Wszędzie coś fajnego. Tu konie, tu krowy. No i widoki cudowne. Teleférico Fuente Dé, Cantabria. Jesteśmy na miejscu. Czekamy jeszcze. Siadamy zaraz w kolejkę i jedziemy na dół.
To był cudowny dzień. Picos de Europa pokazuje swoją potęgę i piękno, a my czujemy się maleńcy wobec tych gór. Ale właśnie w takich chwilach podróż smakuje najlepiej.
I na kempingu jest fajnie. Gorzej jak jest tam te 35 i nie mamy cienia. A my raz, że na parceli mamy cień. Dwa, że nie jest aż tak gorąco.
Jest wiatr.
Jest wiatr też, to no, jest przyjemnie.
Jest nasz basen.
Także już to wiele razy tłumaczyłem, że nikt w namiocie nie siedzi. Tu chodzi o
Chodź, chodź.
krzesełka, stolik, hamak, basen.
Gra w karty, czytanie książki czy słuchanie muzyki. A nawet robienie obiadu czy zmywanie naczyń. Ojejku, dobra. Do auta pół godzinki, jesteśmy na kempingu.